Wiadomość o dokończeniu Wojen Klonów, zrealizowaniu po dłuższym czasie ostatniego finałowego sezonu była dla mnie najbardziej zaskakującym newsem związanym z Gwiezdnymi Wojnami kiedykolwiek. Wszyscy fani serialu zdążyli się już chyba smutkiem pogodzić, że seria została urwana, wątki niektórych postaci zostały dokończone czy rozwinięte książkowo, a następnie wszedł jej następca, czyli Rebels, Rebelianci, w którym oprócz nowej drużyny głównych bohaterów fani Clone Wars mogli przywitać z powrotem parę lubianych postaci z poprzedniej produkcji. Stąd decyzja, żeby już jakiś czas po zakończeniu Rebels rzucić jeszcze siódmy finałowy sezon Wojen Klonów nielicho mnie zdziwiła, ale też nastawiła optymistycznie. Nie powiem, żebym lubił w The Clone Wars absolutnie wszystko, bo zdarzało mi się narzekać na tę produkcję, plus uważam oryginalne Clone Wars Genndy'ego Tartakowskiego z 2003 roku za coś na pewno ciekawszego artystycznie. Filmowy pilot serialu z 2008 był taki sobie, tak samo jak pierwszy sezon i animacja w nim. Niemniej Wojny Klonów to coś takiego jak taki solidny, ale leniwy uczeń lecący jakiś czas na trójach, ale w końcu zaczynający poświęcać na naukę nieco więcej czasu i stający się uczniem piątkowym. Od sezonu drugiego The Clone Wars robi się zauważalnie bardziej angażujące fabularnie, stopniowo poprawia się animacja, nawiązania do filmów autentycznie cieszą. Z czasem polubiłem serial mimo jego wad. Wątek na Umbarze, wątek niebiańskich, wątek niemalże ujawnienia rozkazu 66, finał sezonu szóstego. Tę historię wspominam chyba najlepiej, jednak największym plusem tej produkcji są postacie. To dzięki rozbudowaniu relacji głównych i pobocznych bohaterów Gwiezdnej Sagi Wojny Klonów stały się tym, za co masa osób je uwielbia. Razem z książkami i komiksami serial pokazał nam wreszcie szersze relacje i specyficzną przyjaźń między Anakinem i Obi-Wanem, zbudowaną na dogryzaniu sobie nawzajem, ale też na zaufaniu i lojalności. Clone Warsowy Anakin jest nie tylko butny i często agresywny, ale również honorowy, oddany przyjaciołom, jednocześnie uszczypliwy, ale i opiekuńczy wobec swojej uczennicy. Mimo że potrafię bronić powszechnie wyśmiewanej kreacji Haydena Christensena, bo moim zdaniem parę rzeczy zrobił on dobrze, to z ręką na sercu przyznaję, że Anakin Skywalker w wykonaniu Matta Lantera jest po prostu lepszą postacią. Ale to nie jest show wyłącznie o Anakinie. Wojny Klonów pozwoliły na przykład zajaśnić należycie postaci hrabiego Dooku, który po swoim występie w filmach zostałby jak dla mnie natychmiastowo zapomniany, gdyby nie to, że wcielił się w niego Sir Christopher Lee. Postać Ahsoki została rozwinięta na tyle, że z początku bardzo krytykowanej postaci stała się ona ostatecznie jednym z fanowskich ulubieńców. Dostała swoją własną książkę i znaczącą rolę w Rebeliantach. Ale ostatecznie to nie Jedi i Sithowie są tu najciekawsi, to klony, tytułowi żołnierze Armii Republiki jaśnieją najbardziej. Porusza ich poczucie wspólnoty i braterstwa, refleksja nad swym człowieczeństwem, dualizm rozumienia dramatu wojny i świadomości, że gdyby ten wyniszczający galaktykę konflikt nigdy nie zaistniał, to nie istnieliby także oni. Żołnierze klony powstali w laboratorium, ale kończyli nieodmiennie jako czujący ludzie z całym spektrum emocji. To dlatego zapamiętaliśmy Rexa, Fivesa, Echo, 99. To rozwój ich relacji ze współbraćmi i ich dowódcami Jedi sprawił, że rozkaz 66 wreszcie zaistniał w świadomości fanów Star Wars jako prawdziwie dramatyczna i smutna scena, a nie to, co oglądaliśmy 15 lat temu w Zemście Sithów. Serię jakichś losowych zabójstw nudziarzy z laserowymi patykami, o których prawie nic nie wiemy. Kończąc ten przydługi wstęp, serial Dave'a Filoniego to istotny element Gwiezdnowojennego uniwersum i fakt dokończenia i zamknięcia tej historii Na pewno znaczy sporo dla jej fanów. Pytanie, jak ten finałowy sezon poradził sobie z tą rosnącą bańką oczekiwań wobec niego. Zapraszam na spoilerowe wrażenia. Jeśli ktoś jeszcze nie zaliczył odcinków i nie chce sobie psuć zabawy, no to w sumie nie wiem, po co tu wszedł. Na własną odpowiedzialność lecimy z koksem. 12-odcinkowy sezon jest w zasadzie podzielony na 3 czteroodcinkowe wątki, następujące jeden po drugim. Pierwszy ark skupia się na Rexie, który niespodziewanie nabiera podejrzeń, że Echo, uważany od dawna za martwego, żyje i jest przetrzymywany w placówce separatystów na planecie Anaxes. W próbie odbicia towarzysza broni ma mu pomóc specjalna czteroosobowa drużyna klonów, znana jako Bad Batch. Genetycznie zmodyfikowani komandosi, różniący się nieco od regularnych klonów. I to byłby ciekawy pomysł, gdyby te postacie nie były szalenie wręcz nudne. Zostali rozpisani tak stereotypowo, że nawet nie oglądając tych poświęconych im odcinków da się bez problemu rozgryźć, kto jest kim w tej drużynie. To jest Wrecker, jest tępym osiłkiem. To jest Tech, nosi okulary, więc jest super inteligentny. To jest Crosshair, jest edgy snajperem. A to Hunter i jest dowódcą i w sumie tyle można o nim powiedzieć. Może jeszcze to, że urwał się z planu Hot Shots 2. Generalnie postacie te skonstruowano wyłącznie wokół tych właśnie wymienionych cech i niczego więcej. Z pewnością wśród klonów zaprezentowano do tej pory ciekawsze osobistości. Mimo to te cztery odcinki z udziałem Bad Batch oglądało się całkiem przyjemnie. Była to typowa akcyjniakowa opowieść ze sporą dozą szczelańska i rozwałki. W historię fajnie na koniec wpasował się Anakin. Z wizualiów podobał mi się wariant droidów bojowych wykorzystywanych na Anaxes, różniących się od regularnych B1 bardziej wiotką konstrukcją. Bez zdziwienia przyjąłem powrót admirała Trencha, bo w końcu w tym uniwersum każdego śmiertelnie rannego da się zrecyklingować jako cyborga, jeśli akurat potrzeba wyjąć coś z szuflady z postaciami do zagospodarowania. Nie były to złe odcinki, ale po prostu to, co miało być ich zapewne główną atrakcją, czyli Bad Batch, niespecjalnie przypadło mi do gustu. Aczkolwiek wizja wykonywania przez nich rozkazu 66 jest intrygująca. Po niezłym początku nastąpiło rozwinięcie sezonu i ten, no... Miejmy to za sobą, bo w pełni podzielam zdanie większości. Odcinki od 5 do 8 są absolutnie najgorsze w tym sezonie i nie wiem, czy nie plasują się w dziesiątce najgorszych odcinków serialu. Skupiają się tym razem na Ahsoce, próbującej odnaleźć nową drogę po wystąpieniu z zakonu Jedi. Przypadkiem zawędrowuje ona na dolne poziomy Coruscant, gdzie poznaje dwie siostry, Trace i Rafę Martez, po czym postanawia im pomóc w pewnym przedsięwzięciu. Od tego momentu zaczyna się komedia, podczas której na zmianę chichrałem się i kryłem twarz w dłoniach. Chichrałem się głównie z głupoty bohaterek i co rusz pakujących się w coraz gorszą kabałę, bo najwyraźniej nie potrafią myśleć. Tyczy się to przede wszystkim sióstr Martez, chociaż Ahsoka wyjątkowo zachowuje się tak, że jakby wycięli jej połowę mózgu, na co wskazuje fakt, że pomimo wyraźnych przesłanek, że opuszczenie tych dwóch idiotek byłoby najbardziej rozsądnym rozwiązaniem, była Jedi uparcie trwa przy nich niczym kundel uwiązany na smyczy. Siostry Martez to okropnie napisane postacie. Trace jest nudna i beznamiętna, a Rafa irytująca ciągłymi pretensjami kierowanymi zarówno do siostry, jak i do Ahsoki. Po dwóch odcinkach miałem ich obu serdecznie dosyć i każde kolejne tarapaty, w które przez własną głupotę pakowały siebie i Ahsokę, sprawiały, że przewracałem oczami.
Hej, wiecie co robić, kiedy mamy dostarczyć cholernej mafii ładunek jakiegoś ważnego szajsu? Pozbądźmy się go, narażając siebie i resztę na śmiertelne niebezpieczeństwo, ponieważ boimy się, że stracimy nasz bezcenny stateczek. Dzięki, stara. Konstrukcja tych odcinków to też tortura dla widza. Jest nudnawo, przez większość czasu nic zajmującego się nie dzieje, a potem akcja zatacza jakby koło. W pewnym momencie większość odcinka poświęcona jest ucieczce bohaterek z więzienia, żeby pod koniec zostały ponownie złapane, a następnie sama Ahsoka ucieka w identyczny sposób. To po co było to wcześniej? A w międzyczasie dalej słuchamy docinek między sobą i smutnej historii samotnych sióstr numer 55. I palce nas świerzbią, żeby przewinąć do przodu o parę minut. Te cztery odcinki zmarnowały swój potencjał, bo zarysowany tu delikatnie wątek tego, że nie każdy obywatel Republiki uważa Jedi za nieskalanych bohaterów, mógłby zostać lepiej rozwinięty i dzięki temu korelować jakoś z postacią Ahsoki i jej odejściem z zakonu. Ale to zostaje ledwie zarysowane i większość czasu ekranowego jest poświęcone skakaniu sobie do oczu i coraz głupszym planom pogrążającym bohaterki. Oczywiście wplociono też małe nawiązania do innych Star Wars mediów, konkretnie Solo, bo dostajemy rzut oka na Kessel. Wspomnienie o poziomie 1313 na Coruscant przypomina jedną anulowaną dawno temu grę. Poza tym ten środkowy ark jest praktycznie bezwartościowy. Cała ta historia nie wpłynęła jakoś na Ahsokę, na rozwój jej jako postaci. Młoda Togrutanka co najwyżej nauczyła się tyle, żeby starać się nie psuć swojego pojazdu w nowym miejscu, bo można przez to zostać skazaną na towarzystwo dwóch kretynek. Kiedy pomyślę, że ten wątek trafił do finałowego sezonu serialu w miejsce na przykład czegoś o Ventress poprzedzającego akcję Mrocznego Ucznia, to coś mnie po prostu skręca w środku. Można dojść do wniosku, że generalnie ten sezon raczej mi się nie podoba, prawda? No i gdyby do końca było tak przeciętnie, to owszem, wywnętrzniałbym się tutaj nawet bardziej. Jednak po tym niezłym, ale mało zapamiętywalnym początku i beznadziejnym rozwinięciu przychodzi finałowy segment, który... No, na to generalnie cały czas czekałem. Na to, aż coś mnie złapie za serducho i cholera, udało się. Ostatnie odcinki skupiają się początkowo na oblężeniu Mandalory, którą pragną odbić z rąk sił Maula połączone armie Republiki i Mandalorianie skupieni wokół Bo-Katan. Początek tego story arku to czysta wojenna zawierucha, jaką zawsze się świetnie oglądało w Wojnach Klonów. Co prawda nie uświadczymy tu klonów złomujących zastępy separatystycznych klankerów, ale zmagania z wiernymi Maulowi Mandalorianami są emocjonujące. W tle przewija się nawet pamiętany z rebeliantów Gar Saxon, którego kuriozalna zbroja największego fanboya Maula, wcześniej zaprezentowana w komiksach, totalnie mnie rozczuliła. <laughs> Te rogi na hełmie. Sama konfrontacja Maula z Ahsoką była niezwykle interesująca. Ich rozmowa to nawet nie klasyczne dla Star Wars kuszenie potęgą ciemnej strony mocy, a raczej zaskakująco racjonalna próba przekonania do swoich racji w obliczu niebezpieczeństwa, mającego obalić dotychczasowy porządek. Młoda Togrutanka oczywiście nie daje się przekonać byłemu Sithowi. Znamienity jest tu fakt, że dopiero jego wypowiedź o Anakinie, prorocza jak wiemy, spowodowała, że ostatecznie nie chciała mu uwierzyć. Kulminacją stał się chyba najładniejszy, najbardziej naturalnie wyglądający pojedynek w historii Wojen Klonów. I to samym Rayem Parkiem robiącym za motion capture dla Maula. Zaś ta animacja w tym show przeszła daleką ewolucję i widać to na każdym kroku w ostatnim sezonie.
Finałowe dwa odcinki zazębiają się z akcją Zemsty Sithów, coś na co wszyscy czekali. Rozkaz 66 w Wojnach Klonów i moim zdaniem autorom udało się oddać dramatyzm sytuacji. Ahsoka wyczuwająca w mocy, co się stało z Anakinem, walczący z samym sobą Rex, obracające się przeciwko Togrutance klony, filmowa muzyka przy tej scenie. Wszystko to gra na emocjach, cholera, a dalej opamiętanie się Rexa i wspólna ewakuacja z opanowanego przez wroga Venatora. Przejmujący akt współczucia Ahsoki wobec bezsilnych przez biologiczne programowanie klonów, łzy Rexa. Oj, postanowiono naprawdę wyciągnąć maksimum emocji z tego finału. Już nie wspomnę o samych scenach stricte końcowych, tutaj bardzo dobra decyzja o zrealizowaniu ich bez żadnych dialogów. To i piękna muzyka tylko dodają im poetyckości. Ahsoka i Rex grzebią dawnych towarzyszy broni, była Jedi zostawia jeden ze swoich mieczy, który dużo później odnajduje Vader, badający miejsce katastrofy Venatora. To piękna końcówka, perfekcyjnie korelująca z obiema postaciami. Ahsoka zostawia ze sobą broń, jak i resztki przynależności do Jedi, ten sam miecz później umacnia Anakina, przynajmniej na jakiś czas, w przekonaniu, że kolejna ważna dla niego osoba nie żyje, w efekcie czego kolejna ocalała cząstka światła w nim wygasa. I to jest perfekcyjne podsumowanie długiej historii tego serialu. Ja się pytam, nie dało się tak od razu? Bo ten finał w zupełności wynagradza mi poprzednie, dużo gorsze wątki. W sumie, gdyby samo oblężenie Mandalory i rozkaz 66 skleić i wypuścić jako godzinny film, to w ogóle bym się nie obraził, bo jest to dla mnie naprawdę godne podsumowanie serii, istniejące jako idealne dopełnienie Zemsty Sithów. I oczywiście nie wszystko się tutaj w pełni udało, brakuje jakiegoś zarysowania, w jaki sposób później w Rebeliantach Rex spiknął się z Wolfem i Gregorem. To można sobie jeszcze jakoś tam dopowiedzieć, ale nieścisłość co do usunięcia ich chipów kontrolnych no niestety mocno razi. W Rebeliantach Rex wspomina, że cała trójka wiedziała o chipach i usunęła je przed końcem Wojen Klonów. Tymczasem w finale poświęconego temu konfliktowi serialu to Ahsoka usuwa chip Rexa. I bądź to mądry, kiedy oba seriale są kanoniczne. No przynajmniej do kolejnego wielkiego resetu, który pewnie czeka nas za parę lat, jak znam życie. Dziwię się bardzo tą nieścisłością, choć z drugiej strony Rex walczący chwilę z programowaniem chipu to coś zdecydowanie z top 10 wzruszających scen w Star Wars, więc w sumie o niego mało się gniewam. Tylko jak w takim razie chipy stracili Wolf i Gregor? Tak samo też parę faktów rozjeżdża się w stosunku do książkowej Ahsoki, ale to już jest inna sprawa, bo książka powstała w oparciu o niewykorzystane scenariusze do Clone Wars już po anulowaniu serii, kiedy już za 5-6 minut miało wchodzić na scenę Rebels i są to pierdoły jak różne kolory mieczy Ahsoki. Tutaj zaś nieścisłość jest poważniejsza i winić tu należy jak dla mnie Dave'a Filoniego, którego robotę, żeby nie było, na ogół szanuję i uważam, że z wielu ludzi związanych ze Star Wars jego wyczucie tego uniwersum jest jednym z najlepszych i cieszę się, kiedy macza palce w coraz to nowych mediach, na przykład reżyserując odcinki Mandalorianina. Niestety ma też pewną skłonność do forsowania pomysłów na stworzone przez siebie postacie, nawet jeśli, jak widać, średnio pasują one do fabularnej układanki. Słuchaj Dave, słuchaj mnie. Nie możesz tak po prostu zmienić czegoś, co już zostało ustalone inaczej. Okej? Zwłaszcza, że też przecież robiłeś przy Rebelsach. Ale ja lubię Rexa i Ahsokę. No wiem, ja też. I masa ludzi również, ale to będzie kozacka scena, nieważne, że niezgodna z Rebels. Nie wątpię, ale uuu, Rex i Ahsoka w drugim sezonie Mando.
To jest zgrzyt, ale mimo tego finał naprawdę mi się podobał. Dramatyzm akcji, tempo, wszystko było tu dla mnie idealne. Zauważyłem, że sporo osób narzeka, że finał powinien być dłuższy, że powinni wpleść więcej scen przeplatających się zemstą Sithów, albo wręcz zrekreować niektóre formy animowanej. No tylko po co? Widzieliśmy już je 15 lat temu, a finał Clone Wars miał się ewidentnie skupiać na Rexie i Ahsoce. To była ich historia i nie było moim zdaniem podstaw, żeby ją jeszcze dodatkowo rozwlekać o inne wątki. Także jak dla mnie świetny finał. Może początek i rozwinięcie sezonu, zwłaszcza to drugie, mają swoje wady, ale epickość końcówki zupełnie mi to wynagrodziła. Towarzyszy temu też takie przyjemne poczucie, że coś fajnego zakończyło się w końcu w należyty sposób. W przeciwieństwie do Rebels. Co jest Thrawn? Fajnie zostać pokonanym przez Deus Ex Machina z fillerowego odcinka, co? Czy ostatni sezon Wojen Klonów mógłby być dłuższy? Mógłby. Byłoby wtedy więcej treści i może zagospodarowano by wątki paru innych postaci. Ale uczynienie z tego sezonu historii, przede wszystkim skupionej na Rexie i Ahsoce, wyszło moim zdaniem na plus i pomimo wad sezonu uważam go za przyjemne doświadczenie i udane podsumowanie serialu ważnego dla wielu fanów Star Wars. A co wy sądzicie o tym finale? Podzielcie się wrażeniami w komentarzach i niech moc będzie z wami.